Panie ministrze, ostatnio jest głośno o pana możliwym przejściu do Pałacu Prezydenta R P na stanowisko szefa kancelarii. Czy przyjąłby pan taką propozycję od prezydenta Nawrockiego? Czy taka propozycja w ogóle została położona na stole?
Jeśli, jeśli pan prezydent Karol Nawrocki podejmie ostatecznie taką decyzję w, na początku sierpnia po objęciu urzędu, to z pewnością po wcześniejszych rozmowach i uzgodnieniach będzie to dla mnie ogromny zaszczyt. Ale nie podjął jeszcze takiej decyzji i nie wiadomo, czy podejmie. Myślę, że dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent Polaków propozycja prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej polegająca na tym, może byś zechciał albo może by pan zechciał zostać szefem Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, no to to jest może zaszczyt największy, jaki może człowieka spotkać. W związku z tym na pewno będzie to rozważane, ale jest pewna, jest, jest, są pewne rzeczy, które wymagają ustalenia i to ustalenie następuje. Jestem przekonany, że tu jesteśmy zgodni, ale to musi być do końca wyartykułowane. Otóż słyszę o bardzo dobrych pomysłach pana prezydenta Karola Nawrockiego na to, żeby kancelaria była otwarta na wiele środowisk i to jest genialny pomysł, znakomity i tak trzeba robić, to jest płaszczyzna, natomiast otwarcie na wiele środowisk absolutnie nie może oznaczać, a słyszę tam gdzieś rozmaite plotki również w tym kierunku, nie może oznaczać oderwania się od środowiska Prawa i Sprawiedliwości. Trzeba zawsze mieć na względzie fakt, że doktor Karol Nawrocki nie zostałby nigdy prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, gdyby nie poparcie Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym, jeśli ja będę miał ten zaszczyt pracować dla pana prezydenta w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, dla Polski, u boku prezydenta, dla w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to zawsze jako przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości i lojalny członek Prawa i Sprawiedliwości, prezes struktur lubelskich i tak dalej, i tak dalej. To musi być wyartykułowane, uzgodnione do końca, bo tego wymaga również interes państwa polskiego z mojego punktu widzenia.